Cześć kochani, witam serdecznie Was w podróży z wartościami. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć o szczerości. Dla mnie w ostatnim czasie jest ona szczególnie ważna i myślę, że mogłabym podać taki przykład. Na pewno się kiedyś nad tym zastanawialiście, będąc w towarzystwie, będąc wśród bliskich osób. Jak zachowywać się tak naprawdę, żeby czuć się wolnym? Żeby mieć takie poczucie, że wszystko, co robisz i wszystko, co wykonujesz w swoim życiu, jest zgodne z tobą. I dla mnie w pewnym momencie bardzo taką ważną wartością właśnie była szczerość, gdzie nie trzeba nic udawać, gdzie szczerość równa się z prawdomównością i gdzie szczerość to przede wszystkim taka oznaka zaufania do kogoś. Dla mnie jest to bardzo ważne i właśnie szczerość równa się też moim zdaniem wolność, taka swoja, taka osobista. To też wolność słowa, ale tu wcale nie chodzi o taką szczerość do innej osoby, aby skrzywdzić ją, czy powiedzieć jej parę niemiłych słów, no bo przecież dziś nieładnie wygląda, bo ma inny <laughs> kolor bluzki. Nie. Myślę, że szczerość to po prostu też wyznawanie swoich poglądów, ale nie urażenie kogoś, bo nawet jeśli mówimy coś i nie zgadzamy się z drugą osobą, to czujemy się wolni, bo możemy powiedzieć swoje zdanie. I to jest bardzo ważne. Oprócz tego myślę, że szczerość to też budowanie swojej asertywności. Jednak bardzo często się zdarza, że nie mówimy do końca, czego myślimy, co czujemy, bo boimy się, jaki będzie odbiór z zewnątrz. I to jest bardzo długa praca nad sobą, ze swoimi też wartościami, aby faktycznie być szczerym i budować tą swoją asertywność, że nie trzeba być, po prostu nie trzeba udawać, że mogę być sobą i mogę mówić to, co czuję. Myślę, że tak hasłowo najważniejsze jest to, że bądźmy szczerzy, czujmy się wolni. Pozdrawiam.